Mój kochany Michale. W zasadzie to mogę powiedzieć mój kochany mężu. O Jezu, nie mogę, no co się dzieje? Ale Michał często mi listy pisał. Ja mam od niego wszystkie zachowane. Nigdy nie zapomnę dnia, w którym zobaczyłam Cię po raz pierwszy. To były czasy liceum. Oboje występowaliśmy na szkolnym konkursie, ale w innych zespołach. Ty grałeś na perkusji, a ja, gdy Cię zobaczyłam, miałam w głowie tylko jedną myśl. On musi być mój. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Wpatrywałam się w Ciebie jak w obrazek i tak w zasadzie zostało to dziś. Jestem wdzięczna za to, że w tamtym momencie nasze drogi się połączyły i że się poznaliśmy. Kocham Cię mocno i nie wyobrażam sobie życia bez Ciebie. Chcę spędzać z Tobą każdą minut- minutę swojego życia. Uważam się za ogromną szczęściarę, skoro moim mężem będzie mój najlepszy przyjaciel. O Jezus.
Droga Natalio, jesteś dla mnie najpiękniejszym i najwspanialszym prezentem, jaki zgotował mi los. Uwielbiam się przy tobie budzić i zasypiać. Każda chwila z tobą jest jak ciepły promień słońca w mroźny poranek, jak ciepła czekolada w zimowy wieczór. Jesteś dla mnie wsparciem w trudnych chwilach. Wszystkie kłopoty, jakie mnie trapią, potrafisz rozwiązać w mgnieniu oka. Każda podróż, bliska czy daleka, staje się z tobą wyprawą, którą chcę zapamiętać na całe życie. Uwielbiam w tobie to, że tak pięknie śpiewasz, czy to w aucie, czy to na nagraniach. Twój głos sprawia, że przenosisz mnie do innego świata, gdzie jesteś tylko ty i muzyka, z którą płyniesz. Cieszę się, że za chwilę będziesz moją żoną, bo czekałem na to bardzo długo, ale w końcu doczekałem się. Kocham cię.
Dziękuję Ci za ponad siedem cudownych lat, które razem spędziliśmy i nie mogę doczekać się kolejnych, które są przed nami.
Świadomy praw i obowiązków
Wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
Uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński,
i przyrzekam, iż uczynię wszystko,
i przyrzekam,
iż uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Proszę pocałować ołtarz.
Szybko! Szybko!
Kocham cię.
You know that you got it, no doubt about it. They keep coming back, coming back for you. You're so hypnotic, no one can top it. They keep coming back, coming back for that style, that big smile. Go on, child, turn up the dial. You know what you gotta do, get wild. You ain't gotta play it cool, get wild. Take a rocket to the moon, get wild, get wild, get wild.